Witam Państwa, Jan Bodakowski. Ciągle mamy do czynienia z cyrkiem medialnym wokół e, tak zwanej Komisji do spraw Pegasusa. E, o aspektach prawnych tej hucpy porozmawiam z dzisiejszym moim gościem, a jest nim pan Oskar Kida. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Oskarze, proszę nam powiedzieć, co ważnego dzieje się teraz w tej pseudokomisji,
Czy w samej komisji to się dzieje zasadniczo niewiele, oprócz tego, że została zmasakrowana przez pana profesora. Natomiast dzieje się wokół jej działalności, ponieważ no, Sejm ostatnio żył takim wydarzeniem, że komisja wystąpiła do sądu z wnioskiem o przymusowe doprowadzenie tak, pana Zbigniewa Ziobry przed oblicze tej komisji.
który nie chce, nie chce występować przed tą pseudokomisją. Dlaczego on nie chce występować przed tą komisją? Przypomnijmy naszym widzom.
Tak, na początku było tak, że kiedy komisja działała no jeszcze jakieś kilka miesięcy temu i próbowała doprowadzić pana, pana Ziobrę, przesłuchać w charakterze świadka, to pamiętajmy, że pan Ziobro przechodził intensywny proces leczenia w związku z chorobą nowotworową i nie mógł się po prostu stawiać z przyczyn zdrowotnych na posiedzenie tej komisji. Zresztą komisja to uznała. No ale państwo sobie w bardzo kontrowersyjnych okolicznościach znaleźli potem jakiegoś biegłego, który bez rozmowy z samym zainteresowanym, bez aktualnej dokumentacji medycznej, tylko na jakimś jej wycinku, wydał taką opinię, że pan Ziobro już jest onkologicznie zdrowy i może,
Pewnie to była jakaś tarocistka, która rozłożyła tarty, karty i jej tak wyszło.
no ciężko powiedzieć, jak, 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 jak biegły do tego doszedł, do takiego wniosku, natomiast no, ostatecznie stwierdzono w tej opinii, że jest zdrowy i że jest w stanie przed komisją zeznawać, co prawda z pewnymi ograniczeniami, tam było powiedziane, ile to może trwać, jakie przerwy muszą być pomiędzy tymi przesłuchaniami, że musi mieć zapewnioną, jeżeli dobrze pamiętam, wodę i tak dalej, no ale generalnie może zeznawać. No i komisja bardzo szybko się tym podnieciła faktem, że ma taką opinię, no i natychmiast znowu wysłała wezwania do pana ministra Ziobry, który no, tych, tych wezwań nie odbierał. No i teraz dochodzimy do tego, dlaczego pan minister nie chce się przed tą komisją stawić, bo to nie jest tak, że on w ogóle nie ma argumentów, tylko twierdzi, że nie i już. Tylko pan minister zwraca uwagę na jedno bardzo ważne wydarzenie, które miało miejsce w tak zwanym międzyczasie. Mianowicie, wtedy, kiedy jeszcze komisja pierwszy raz wzywała pana ministra, to wtedy co do jej legalności nie było żadnych wątpliwości, komisja działała, mogła wzywać, no ale pan minister był chory i miał stosowne zaświadczenia lekarskie, że nie może się przed tą komisją stawiać. I zanim ta opinia zapadła i został wezwany ponownie, Trybunał Konstytucyjny wydał wyrok, w przedmiocie działania tej komisji, a raczej podstaw prawnych jej działania, mianowicie uchwały Sejmu, na podstawie której ona działa. No i uznał, że jej zakres temporalny, który został określony w tej uchwale, nie spełnia wymogów stawianych przez konstytucję. No i w związku z tym, że nie spełnia tych wymogów, uchwała jest sporządzona w sposób wadliwy, no to z wyroku wynika, że ta komisja z chwilą wydania tego wyroku jakby przestaje istnieć. No, no to dosłownie.
Co to znaczy to, to, ma, to trudne słowo, zakres temporalny? Ja, o co chodzi w tym, że ona została przez Trybunał Konstytucyjny uznana za niekonstytucyjną, czyli nie może działać?
Tak, chodzi o to, że Sejm powołuje w ogóle komisję śledczą w celu wyjaśnienia konkretnej sprawy. Tak? Sejm nie jest od tego, że, żeby zastępować organy ścigania czy wymiar sprawiedliwości, tylko jest od tego, że ewentualnie sprawuje polityczny nadzór nad działalnością Rady Ministrów i przejawem tego nadzoru jest właśnie działanie komisji śledczej. Tylko że ona nie ma, nie może mieć na celu takiego ogólnego sprawdzania tej działalności, tylko w celu wyjaśnienia konkretnej sprawy. No i tu teoretycznie mamy jakąś konkretną sprawę, tak, tak zwaną sprawę Pegasusa, ale komisja została sformułowana w ten sposób, że tak naprawdę nie dotyczy ona jakiegoś konkretnego wykorzystania tego systemu, bo to też pamiętajmy, że ta nazwa Pegasus to już tam było zwracane uwagę, że to tak to bardzo potocznie, zresztą komisja nie, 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 nie w ogóle w swojej nazwie nie ma tego Pegasusa, tylko dotyczy wszelkich możliwych nadużyć w stosunku do obywateli i ich tam inwigilowania. Więc tak szeroki zakres, tylu lat, ile obejmuje ta komisja, tylu spraw, tylu dziedzin, tak, tylu służb, no to to absolutnie nie spełnia według Trybunału, według tego wyroku, wymogów stawianych przez Konstytucję. To nie ma na celu wyjaśnienia konkretnej sprawy, tylko to ma na celu, tak naprawdę, przynajmniej formalnie, zbadanie tego, w jaki sposób z rządów Zjednoczonej Prawicy działały służby w zakresie inwigilowania, stosowania kontroli operacyjnej wobec obywateli. Nawet nie inwigilowania, tylko właśnie stosowania kontroli operacyjnej. A to, proszę Państwa, to jest naprawdę bardzo szeroki temat. To...
Ale poza tym mamy taką służbę, która y, powinna się, to taką komisję sejmową, która się powinna tym zajmować, to się nazywa Komisja do Spraw Służb Specjalnych. Czy ona w swoim nadzorze ma tylko aktualną działalność, czy może na przykład cofnąć się w przeszłość i zobaczyć, jak to wyglądało?
Nie no, nie no, generalnie w ogóle powiedzmy sobie wprost, bo to, to też, też trzeba sobie wyjaśnić i na to były szef A B W przesłuchiwany siłowo przez tę komisję zwraca uwagę, że jeżeli mają państwo wiedzę, ci, którzy zasiadają w komisji, o jakichś nieprawidłowościach w konkretnych przypadkach, to od tego jest prokuratura, żeby złożyć do niej zawiadomienie i prokurator w stosunku do tych ludzi, którzy dopuścili się tam jakichś nadużyć, wyciągał konsekwencje i skierował sprawę do sądu, a oni będą osądzeni przez niezawisły sąd. Komisja śledcza nie jest od tego, żeby polować na czarownicę, tak, żeby szukać jakichś tutaj konkretnych ludzi w przeróżnych sprawach, tylko jest po to, żeby wyjaśnić politycznie sprawę w związku z tym nadzorem nad rządem. Tu podstawowym organem, który powinien się takimi sprawami zajmować, o ile w ogóle tam były jakieś sprawy, bo my tego nie wiemy, póki co ja nie widzę tutaj jakichś spektakularnych efektów działania tej komisji, jest prokuratura. Po prostu to prokuratura ma, powinna się czymś takim zajmować, a w momencie, w którym w świetle kamer poruszane są rzeczy dotyczące takich najbardziej newralgicznych obszarów działania państwa, tego jak działają służby, jakimi metodami operacyjnymi, jakimi systemami się posługują, to nie jest dobry przypadek.
To znaczy mamy taką komisję, która wywleka na światło dzienne tajemnice, które są, bardzo chętnie chciałby poznać każdy wywiad, na przykład rosyjski. E, a czy w... Bo główny taki medialny zakres to jest sprawa systemu, który nazywa się systemem Pegasus. On nosi w rzeczywistości jakąś inną nazwę, ale przyjmijmy tą zwyczaj.
Tak, roboczo posługujmy się tak.
Tak, przyjmijmy, że chodzi o system, program komputerowy izraelski, który służył do tego, żeby inwigilować komunikatory, które do tej pory nie mieliśmy takiego programu. W, I ta kontrola była przeprowadzona zawsze za zgodą sądu i zawsze był tylko dwa jakieś komputery w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, które były udostępniane w odpowiednim służbom zawsze pod kontrolą. Więc w tej sprawie jedynym, jedyną rzeczą, której, do której chcą się przyczepić przedstawiciele Platformy Obywatelskiej, to jest to, że ten system został zakupiony nie ze źródeł Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, tylko przez Ministerstwo Sprawiedliwości za pośrednictwem Funduszu Przeciwdziałania, nie, Pomocy Ofiarom Przestępstw.
Funduszu Sprawiedliwości.
To jest Funduszu Sprawiedliwości.
Po, poprzednio pomocy postpenitencjarnej, a teraz Funduszu Sprawiedliwości.
Więc nie, nie ma w tym, w tym wszystkim nic, co by było kontrowersyjne, bo państwo za państwowe pieniądze kupiło e, program komputerowy, który jest wykorzystywany e, przez służby państwa do walki z przestępczością.
Znaczy tu już, tak, tu, znaczy, tu już wchodzimy w trochę w kilka wątków.
Za zgodą sądu.
Tak, po pierwsze faktycznie do, Jakby pierwszym takim podstawowym zarzutem była ta, była ta możliwość finansowania Centralnego Biura Antykorupcyjnego, bo to C B A kupiło ten system, A B W z niego korzysta na mocy odpowiedniej umowy, natomiast no generalnie on był zakupiony dla C B A i państwo, my już o tym chyba rozmawialiśmy nawet w jednym z programów, państwo wychodzą z takiego założenia, że skoro w ustawie jest napisane, że C B A jest finansowany z funduszu państwa, znaczy tak, to nie może zostać sfinansowany, dofinansowany przez Fundusz Sprawiedliwości, skoro jest finansowany z budżetu państwa.
Mhm. Aha, tak, oddał to. Mhm.
No absolutnie, absolutnie to nie wynika z ustawy. Absolutnie taka interpretacja jest w ogóle przedziwna. No, ja nie wiem, kto, kto mógł dojść do takich wniosków. Zresztą opinia, która została przedstawiona choćby ministrowi Kwiatkowskiemu, tak, panu senatorowi obecnie, jeszcze w czasach, kiedy był szefem Najwyższej Izby Kontroli, mówi o tym wyraźnie, że ten zapis wcale nie uniemożliwia dofinansowania C B A z tego Funduszu Sprawiedliwości, ale to powiedzmy to jest jeden aspekt. Drugi aspekt to jest to, o czym powiedział pan redaktor, czyli w jaki sposób ten system był wykorzystywany. No bo zarzut komisji jest taki, że on był wykorzystywany do walki politycznej, tak? Po to, żeby podsłuchiwać polityków ówczesnej opozycji, dzisiaj opcji rządzącej, po to, żeby z pozyskanej wiedzy korzystać choćby w procesie wyborczym, to na przykład dotyczy sprawy pana Brejzy. Tylko że pamiętajmy, że tak jak pan redaktor powiedział, każdorazowo każdy przypadek użycia tego systemu, który roboczo nazywamy Pegasusem, był poprzedzony zgodą sądu. Pan prokurator generalny Bodnar, którego ciężko posądzić o sympatię do rządów Zjednoczonej Prawicy, czy w ogóle do Zjednoczonej Prawicy, powiedział, że on nie zna takiego przypadku, w którym Pegasus byłby użyty bez zgody sądu. Więc każdorazowo ta zgoda sądu była wyrażona. I komisja mówi, no dobrze, ale po pierwsze tego nie wiemy, to trzeba sprawę zbadać, bo może pan prokurator generalny czegoś nie wie, no to akurat w nie najlepszym świetle by stawiało naszego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego. A po drugie, nawet jeżeli tak było, to sędziowie rzekomo nie mieli świadomości, czego tam, na co oni się zgadzają.
A to już jest absolutnie kompromitujące dla sędziów.
To jest po pierwsze obraza dla tych sędziów, którzy wydawali te, te, te decyzje, no bo jakby podważa to w, w oczywisty sposób ich kompetencje, że oni tak naprawdę tylko w ogóle nie czytają tych papierów, przyklepują to tak bez, bez sensu. A po drugie, no proszę państwa, no zastanówmy się, czy gdybyśmy my byli pracownikami tam takich służb, wystąpili do sądu z wnioskiem o użycie tak, tego systemu i dostajemy z tego sądu pozwolenie, to czy naszą rolą jest sprawdzanie tego, jakkolwiek tam weryfikacja, czy ten sędzia wiedział, co on podpisuje? No, absolutnie nie, no bo to z perspektywy służb w momencie wydania zgody znaczy, że możemy przyjąć domniemanie, że jednak sędzia zapoznał się z tym wnioskiem, zapoznał się z aktami, miał możliwość dopytać, co się też czasem zdarzało, miał możliwość odmówić, co też się zdarzało, zwrócić wniosek. Rzadko, bo rzadko, ale się zdarzało.
A w momencie, w którym wydaje zgodę, no to znaczy, że my działamy tu w pełni, z naszym mniemaniem w pełni legalnie, bo za zgodą sądu. I to też nie jest tak, jak próbuje się twierdzić, że ci sędziowie nie mieli w ogóle świadomości, że istnieje coś takiego jak Pegasus, tak, i oni wyrażają zgodę na jakiś inny rodzaj inwigilacji, a tak naprawdę to było użyte tam Pegasusem. Bo proszę państwa, no po pierwsze, wiedza o Pegasusie to się pojawiła w Polsce pierwszy raz, no tam około dwa tysiące osiemnastego roku, więc dosyć dawno temu. A po drugie, każdy wniosek jest opisywany. Co prawda nie jest wprost tam wskazany, jakiego, jakich narzędzi używa konkretna służba, ale jest to w sposób opisowy wskazane. I ta zgoda zawsze obejmuje swoim zakresem to, co ten Pegasus tam rzekomo ma robić, tak? Bo my też nie wiemy, jak ten system działa. My tylko się tu bazujemy na jakichś doniesieniach medialnych. Nie wiemy, no i to w sumie jakby dobrze, że nie wiemy, bo nie powinniśmy tego wiedzieć jako obywatele, to jest też jakby...
A poza tym, gdyby, gdyby coś nie było tak, to na pewno by wyciągnięto te wnioski, pokazano, że w tych wnioskach wciskano kit sędziemu.
No właśnie, to...
To czegoś takiego do tej pory nie mamy.
Tak, takie nawet, bo ja rozumiem, że jakby ktoś może się bronić, że przecież to wszystko jest objęte klauzulą tajności. Oczywiście, ale my nawet nie mamy wiedzy o tym, żeby był taki przypadek, gdzie ktoś podważył taki wniosek, tak? Nie, bo już bez konkretów, że ten z takiego dnia dotyczący tego, ten, że w ogóle zaistniał taki przypadek, że ten wniosek został wykryty, że on został tu jakoś, nie wiem, sfałszowany, czy wyłudzono tę zgodę sędziego.
Tak. No dzisiejsza, dzisiejsza, wła, dzisiejsza e, szefostwo C B A na pewno, które jest z Platformy Obywatelskiej, mogłoby znaleźć takie wnioski, które by świadczyły o tym, że było złamane, bo oszukiwano sędziów i można by było pokazać.
Nic takiego nie wiemy.
Ale wróćmy do tego tematu, bo trochę odbiegliśmy od tematu imu-, odebrania immunitetu w Ziobrze. Wiemy dlaczego, dlaczego Ziobro nie chciał się stanąć przed tą komisją, bo komisja została uznana przez Trybunał Konstytucyjny za niekonstytucyjna. No i komisja tego nie przyjmuje do wiadomości i chce tego Ziobrę przywlec, żeby można było się nad nim trochę popastwić.
Tak, no i tutaj komisja ma kilka argumentów, dlaczego rzekomo ona działa legalnie. Tak naprawdę już nie ma żadnej komisji, to są wszystko jacyś tam członkowie dublerzy, możemy powiedzieć.
To są, to są osoby, tak jak w prokuratorze mamy osoby podające się za, za szefa prokuratora, tak to podając się za członków tej komisji.
Te, to, tu mamy ludzi, posłów podających się za członków nieistniejącej komisji, tak.
No.
No i komisja, tak, ta nieistniejąca komisja ma kilka argumentów, że rzekomo może działać. No i tak, pierwszy z tych argumentów, chciałbym, żebyśmy wszystkie tu sobie omówili pokrótce. Pierwszy z tych argumentów dotyczy tego, że Trybunał w ogóle nie powinien się zajmować sprawą komisji, bo to jest wewnętrzna sprawa Sejmu, co on sobie robi, jak on sobie pracuje.
To jest uchwała, a nie żadna ustawa i Trybunał nie ma kognicji, żeby tego oceniać. Natomiast no, ten argument został bardzo szybko wyjaśniony na komisji regulaminowej dotyczącej właśnie immunitetu pana ministra, ponieważ Trybunał Konstytucyjny nie wymyślił sobie tego teraz, że może się zajmować komisją śledczą, tylko wymyślił to sobie dawno temu przy okazji tak zwanej komisji bankowej. I tam w pełnym składzie tego tak zwanego starego Trybunału, gdzie zasiadali tacy sędziowie jak na przykład profesor Łętowska, tak.
Nie mającego absolutnie nic wspólnego z Prawem i Sprawiedliwością.
Tak, nic wspólnego tam cienia, tam nie było jednego człowieka, który byłby nominowany przez Prawo i Sprawiedliwość w tym Trybunale. Proszę sobie wyobrazić, że tamten Trybunał uznał, że nie tylko, że się może zajmować tymi sprawami, ale wręcz, że musi, ponieważ to za P R L-u było tak, że była supremacja Sejmu, Sejm był najwyższym organem władzy państwowej i mógł sobie robić w zasadzie to niemalże co chce, tam w bardzo tam szerokich ramach zakreślonych przez ustawę zasadniczą.
No ale musi.
Tylko przez to, że my przeszliśmy na model demokracji tak parlamentarnej, to kontrola nad działalnością Sejmu, w tym kontrola sądowo-konstytucyjna, musi być zapewniona, bo tak stanowi konstytucja. Nie może być tak, że Sejm, który ma przecież ogromne uprawnienia tą komisją śledczą, to jest ta, ta, ta komisja śledcza działa w zasadzie jak prokurator, przesłuchuje świadków, może nakładać te kary porządkowe, oczywiście to sąd nakłada, ale komisja to wnioskuje, może wzywać ich tam przymusowo, może prosić ich przymusowe doprowadzenie, no to ewidentnie jest ingerencja w sferę praw i wolności tych ludzi. I gdyby przyjąć, że Sejm może sobie w dowolnej sprawie taką komisję zawsze zrobić, no to proszę państwa, no naprawdę, to było, żylibyśmy w bardzo nieciekawym państwie, więc Trybunał już wtedy uznał, że tak, ma kognicję do tego, żeby się takimi sprawami zajmować. I powiem więcej, ten wyrok, o którym rozmawiamy, ten, który dotyczy tej komisji do spraw Pegasusa, niemalże jeden do jeden powiela tę argumentację, wprost się powołuje na tamto orzeczenie. To jest dosłownie powtórzenie tego, co Trybunał orzekł kiedyś. Więc ten argument, bo do, dosyć szybko się okazało, że jest chybiony, zresztą ci sami członkowie tej pseudokomisji tak zaczęli się rakiem z tego wycofywać. No to w takim razie drugi argument. No okej, orzekł, ale przecież tam w składzie zasiadali koledzy pana tam Ziobry i jego innych kolegów, rzekomo oczywiście, tu przepraszam za takie, ale parafrazuję, co tam padało, ponieważ w składzie mieliśmy do czynienia z, na przykład z sędzią Piotrowiczem, który był przecież posłem PiSu. No to jak to jest tak, że sędzia Piotrowicz orzeka w sprawach, które dotyczą niemalże bezpośrednio tak posłów, innych posłów klubu Prawo i Sprawiedliwość? No i proszę państwa, ten argument no, może się na pierwszy rzut oka wydawać poważny, tak? Że no jak to tak, no przecież tu sędzia Piotrowicz, który był kolegą z ław poselskich, tak, w tym samym, zasiadał w tym samym organie państwa, teraz orzeka rzekomo w sprawach posłów PiSu, ale po pierwsze pamiętajmy, że on nie orzeka w sprawach ministra Ziobry, tylko orzeka w sprawie działania, uchwały Sejmu, działania Komisji do spraw Pegasusa, której pan minister Ziobro jako żywo członkiem nie jest.
I generalnie ci ludzie, którzy tam zasiadają, to raczej nie są koledzy i znajomi pana Piotrowicza, to jest po pierwsze. A po drugie, pragnę zauważyć, że jeżeli tak byśmy do tego podchodzili, tak szeroko, że no okej, ale dotyczy to w jakiś sposób tak posłów Prawa i Sprawiedliwości, więc to znaczy, że to na pewno jest tutaj pan, pan sędzia jest stronniczy. To ja pragnę zauważyć, że tych zarzutów nie stawiała Platforma Obywatelska, kiedy przykładowo pan sędzia Kieres, senator Platformy Obywatelskiej, wcześniejszy, a późniejszy sędzia Trybunału Konstytucyjnego, zasiadał w składach, które orzekały na przykład w sprawie kryzysu dotyczącego Trybunału z dwa tysiące piętnastego roku, co było niemalże wprost związane z działalnością jego kolegów tak, klubowych, bo przecież i Sejm, i Senat brały udział w uchwalaniu tej ustawy. I jakoś wtedy, no proszę sobie wyobrazić, że to nie przeszkadzało tym ludziom. Że prezes Rzepliński, który przecież z mocy prawa był prezesem, przewodniczącym składów orzekających, startował kiedyś z list Platformy. No i proszę sobie wyobrazić, że się nie wyłączył. No to jak widać wtedy można było, no to tylko dzisiaj rzekomo nie można. No proszę państwa, no był wniosek o wyłączenie, został oddalony, to znaczy, że pan sędzia mógł orzekać. Kolejny argument jest taki, że tam rzekomo zasiadał sędzia nieuprawniony do orzekania. Tutaj nie chcę, odrębny program moglibyśmy zrobić. Natomiast generalnie w skrócie powiem, nie ma czegoś takiego. Nie wynika to z żadnego wyroku E T P C, że w takich sprawach sędzia, konkretnie chodzi o sędziego Wyrembaka, nie może orzekać, więc ten argument można sobie włożyć między bajki. No to komisja, widząc, że i tutaj jest pewien problem, chociaż te argumenty, których ja teraz używam, nie zostały podniesione, ale no, że to, to tak dosyć słaby argument, że ktoś tam się nie wyłączył, ma argument ostateczny, tak, ostateczną, tutaj ostateczną broń, która zresztą została podniesiona przez tych tak zwanych doradców komisji. No dobrze, no jest wyrok, zapadł w składzie w jakim, ale zapadł. Ale przecież on nie został opublikowany. A skoro nie został opublikowany, no to znaczy, że on nie, nie obowiązuje. No. Jeżeli zostanie opublikowany, to może komisja wtedy się zastanowi, co z nim zrobić.
Chodzi o wyrok Trybunału Konstytucyjnego, którego, który miał zostać opublikowany w, o którym decyduje, o tej publikacji decyduje,
Wyrok Trybunału Konstytucyjnego. W Dzienniku Ustaw. Minister, członek Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.
czyli Platforma Obywatelska.
Konkretnie minister Berek.
Czyli Platforma Obywatelska nie dopuszcza do publikacji wyroku.
Od momentu wydania tej durnej uchwały Sejmu o tam rzekomej naprawie kryzysu konstytucyjnego dotyczącej Trybunału, nie publikowane są żadne wyroki Trybunału Konstytucyjnego. Niezależnie od składu, w jakim zapadły, czy są tam ci sędziowie, którzy są tam powiedzmy przez Platformę kwestionowani, czy ich nie ma. Po prostu żaden wyrok nie jest publikowany. Oczywiście bezprawnie.
No i tutaj to jest jakby argument ostateczny tak komisji, że przecież skoro jest nieopublikowany, to znaczy, że nie wchodzi w życie, nie, nie, nie wywołuje skutków do momentu tego, aż nie będzie opublikowany. I podobną argumentację zastosował zresztą sąd, który przymusowo doprowadził ostatniego świadka przed komisję, że no okej, jest wyrok i co ciekawe, sąd w ogóle nie kwestionował tego wyroku, tak, że on zapadł, że tam jakiś skład, cokolwiek. Nie, jest wyrok, no ale wyrok jest nieopublikowany, więc no, w związku z tym nie cieszy się tymi przymiotami, tak, powszechności, ostateczności. Ale, proszę Państwa, tak jak powiedziałem, wyrok jest generalnie to, że jest nieopublikowany, to jest odrębna kwestia, to jest skandal. Absolutnie tak nie powinno być.
Kolejny skandal Platformy Obywatelskiej.
Tak, zresztą tutaj, tutaj akurat jeżeli chodzi o to, to notorycznie powtarzany, bo każdy wyrok nie jest publikowany, nie tylko ten jeden.
Dużo.
Ale to nie jest tak, że wyrok musi być opublikowany, żeby wywarł skutki. Trybunał podkreślił, że on wywarł te skutki od momentu jego wydania i ogłoszenia na sali. Od momentu ogłoszenia na sali rozpraw te skutki są. No ale ktoś powie, no zaraz, zaraz, no ale przecież to nie jest pierwszy taki przypadek, że tam pierwszy taki problem. I pan minister Ziobro w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy pani premier Szydło nie opublikowała przez jakiś czas, bo pamiętajmy, że potem te wyroki zostały opublikowane, że przez jakiś czas nie publikowała wyroku Trybunału, twierdził dokładnie to samo, że do momentu publikacji tego wyroku w zasadzie nie ma, tak? To możemy traktować go tak, jakby był niebyły. Co jest oczywiście, no, to, to nie jest tak, że go nie ma, on jest jak najbardziej. No ale to co się zmieniło? No proszę Państwa, zmieniło się to, że po tamtym wydarzeniu, właśnie po tym tej chwilowym wstrzymaniu publikacji, Trybunał Prezesa Rzeplińskiego, w którym cały czas sędzi-, większość mieli, mieli sędziowie wybrani jeszcze przez Sejm, tak rządzony przez Platformę Obywatelską, Polskie Stronnictwo Ludowe, wydali kolejne orzeczenie i tam dokonali wykładni artykułu sto dziewięćdziesiąt Konstytucji, konkretnie artykułu sto dziewięćdziesiąt ustęp jeden, który mówi o tym, że orzeczenia Trybunału są ostateczne i mają moc powszechnie obowiązującą. I w tej wykładni pan prezes Rzepliński razem z tymi sędziami, o których mówię, bo wtedy pamiętajmy, że tamci sędziowie wy-, wybrani już przez Sejm ósmej kadencji byli niedopuszczani do orzekania, więc to, to, mam, to zawdzięczamy sędziom związanym z poprzednią władzą, dokonali takiej wykładni, że orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, wyroki Trybunału Konstytucyjnego nabierają tych przymiotów tej mocy ostatecznej, powszechnie obowiązującej nie od momentu publikacji. Ta publikacja tylko potwierdza jakby no, fakt wydania tego wyroku i po, pozwala się zapoznać z nim szerszej, szerszej publice, nazwijmy to. Ale Nabierają tych przymiotów od momentu ogłoszenia. I Trybunał, który podkreśla to, że te wyroki są powszechnie, tak ostateczne i powszechnie obowiązujące, nie wymyślił sobie tego teraz. On powtarza to, co wymyślił prezes Rzepliński już po tych wypowiedziach, o których tutaj mówiliśmy.
I tak na sam koniec i ten, to orzeczenie o tym, że ważne są wyroki w momencie ogłoszenia ich na sali sądowej, Prawo i Sprawiedliwość przyjęło do wiadomości.
No, pragnę zauważyć, że wszystkie te wyroki, o których tam się mówiło, że one były nie, nieopublikowane, zostały opublikowane w Dzienniku Ustaw. Nie ma takiego wyroku, który zostałby wydany za kadencji, za, za rządów Zjednoczonej Prawicy i nie został nigdy w Dzienniku Ustaw opublikowany. Nie, nie, nie ma takiego przypadku. Oczywiście my możemy rozmawiać o tym, czy one, czy one mogły być wstrzymane, czy nie mogły być wstrzymane, czy ta publikacja nastąpiła we właściwym trybie, czy w niewłaściwym, ale ostatecznie nastąpiła. Natomiast tutaj mamy sytuację odwrotną, że początkowo te wyroki były publikowane, co prawda, jeżeli tam zasiadali ci sędziowie kwestionowani, to była taka adnotacja dotycząca wyroku E T P C w tam w sprawie Xeroflor, że tam i artykułu szóstego konwencji, ale były publikowane. Natomiast od momentu wydania uchwały wszystkie te wyroki, bez żadnego uzasadnienia, bo to nie ma żadnego uzasadnienia ani prawnego, ani faktycznego, nie są publikowane w Dzienniku Ustaw w ogóle.
I o tym następnym razem musimy porozmawiać, bo przykłady niszczenia praworządności przez Platformę Obywatelską nadają się na to, żeby napisać gigantyczną książkę, akt oskarżenia i postawić się po tym, jak będziemy już mieli normalny kraj, tych wszystkich przestępców przed wymiarem sprawiedliwości, przed obliczem sądu. Panie Oskarze, bardzo panu dziękuję za tą dzisiejszą rozmowę i państwu też bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Żegna się z państwem Jan Bodakowski.